Witam Państwa serdecznie. Mam pytanie. Czy lubicie Państwo występować publicznie? Dale Carnegie, autor książki o wystąpieniach, napisał słynne zdanie, że dziewięćdziesiąt procent osób zapytanych, czego boisz się najbardziej na świecie, odpowiada śmierci, a zaraz potem wystąpień publicznych. Czy Państwo też tak czujecie? Opowiem Państwu trzy historie. Każda z nich jest drogą do polubienia wystąpień publicznych. Pierwszą osobą jest Artur. Artur, który bardzo szybko zniechęcił się do wystąpień publicznych, ponieważ już w szkole podstawowej miał z tym niedobre doświadczenie. Drugą osobą jest Karolina, która reprezentuje chyba większość osób, które nie lubią po prostu wystąpień, bo mają albo małe doświadczenie, albo nigdy nie przetrenowały sobie tego w żadnej sali treningowej. Piotr, który uwielbia wystąpienia publiczne, czuje się świetnie w świetle Jupiterów i tak naprawdę korzysta z każdej okazji, żeby zaistnieć na scenie. Trzy osoby, trzy oddzielne historie. Artur. Artur występował na inauguracji szkolnej, na którą przyjechał ważny gość z Ministerstwa Edukacji. Artur był dobrym uczniem, więc wszystko przygotował. Był ambitny, nauczył się na pamięć. W godzinie zero podchodzi do mikrofonu i cisza. Kompletnie go odcięło. Oczywiście Arturowi z pomocą przyszła natychmiast pani dyrektor, jednak Artur mocno odczuł samo wystąpienie, ponieważ jego koledzy przez długi czas uważali go za króla posągowania. Jak się Państwo domyślacie, Artur pracuje ze stresem, a nawet z lękiem oraz z budowaniem pewności siebie. Jedną z technik relaksacji, jaką stosuje, jest technika trzy pięć siedem. Polega na tym, że składamy dłonie, następnie jeden, dwa, trzy bierzemy wdech, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć zatrzymanie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wypuszczenie. Rozwinięciem tej techniki jest wyobrażenie, że w momencie jak wypuszczamy powietrze, stres uchodzi wraz z wydychanym powietrzem. Wtedy zamykamy oczy i jest to częścią wizualizacji. Artur pracuje również z techniką Showtime. Showtime to równoczesne poszukiwanie oraz uwolnienie swojej głębokiej wewnętrznej energii. Showtime to również deklaracja, że na każdym spotkaniu, na każdym wystąpieniu jestem na sto procent.
Artur ćwiczy swoje showtime, a ja Państwu pokażę, jak to wygląda. Znowu składamy dłonie, relaksujemy się, a następnie z całą mocą i z całą werwą robimy showtime! I tak trzy razy. Czasami na początku wychodzi showtime, showtime lub showtime! Wszystko jedno. Końcowe showtime, to mocne showtime przychodzi z czasem. Artur zdradził mi, że do dzisiaj, czasami przed wystąpieniem, szuka wolnej łazienki, gdzie trenuje swoje showtime, ale tak naprawdę obecnie wystarczy mu już sama wizualizacja. Do showtime jeszcze wrócimy. Karolina. Karolinę poznałem na pewnej konferencji, ponieważ miała wystąpienie tuż przede mną. Ponieważ się spóźniłem, chwilę trwało, zanim ją odnalazłem. Stała z przodu, za takim niskim pulpitem, miała ręce z tyłu i czytała tekst ze slajdu wypełnionego po brzegi ekspercką wiedzą. Na koniec miała taki cytat. Dobre wystąpienie powinno wyczerpać temat, a nie słuchaczy. Winstona Churchilla. Potem spotkaliśmy się na lunchu i rozmawialiśmy. Karolina powiedziała, że zawsze czuje taki lęk, że pominie jakieś informacje, pominie jakieś fakty. Zjada ją taki stres ekspercki przed tym, że nie uwzględni wszystkich faktów. No i uważa, że kamera jej nie lubi. Karolina pracowała z techniką trzech nagrań. Na czym to polega? Układamy sobie trzy wystąpienia na dowolny temat, trzyminutowe wystąpienia. Następnie nagrywamy trzy wideo, trzy filmy, najlepiej po sobie, i dokonujemy ich analizy z osobą, która jest bardziej zaawansowana od nas w tym temacie. Czyli trzy opowieści, trzyminutowe i trzy filmy. Trzy, trzy, trzy. Trzy filmy wystarczą, żeby rzeczywiście poradzić sobie z wieloma rzeczami, a la konkurs recytatorski, skromna uczennica, przyruchy w stylu nieśmiałego Jasia lub tańczących nóg. Wystarczy pamiętać, żeby ugiąć łokcie, można coś wziąć do ręki. Przestrzegam przed długopisem, bo będziecie pstrykać i gwarantuję, że tylko wy nie będziecie tego słyszeć.
I jeszcze jedna ważna zasada. Każdy film trzeba obejrzeć dwa razy. Raz z dźwiękiem, raz bez dźwięku. Karolina zadzwoniła do mnie po pół roku. Mówi, wiesz, rozmawialiśmy, chciałem ci przysłać trzy filmy. Zobacz i powiedz, co myślisz. Patrzę, wow, naprawdę wow. Wysoka jakość, dobra narracja, dobry początek, dobry koniec. Całą prezentację opiera o trzy, pięć lub siedem głównych punktów, wokół których tworzy historię. Po prostu wysoki poziom. Dzwonię do niej i mówię, słuchaj, e, tak naprawdę to e, gratuluję, jak tego dokonałaś w trzech filmach? Ona się śmieje i mówi, nie, nie jest tak dobrze. Widziałeś film osiem, dziewięć i dziesięć. Jak widzicie, jeżeli widzimy progres, to nabieramy ochoty na więcej w rozwoju. Pamiętacie przywiązanie Karoliny do faktów i szczegółów? Otóż natrafiłem na ciekawe badania. Rebecca Todd, profesor Uniwersytetu z Toronto, badała związek pomiędzy przeżyciami związanymi z emocjami oraz ich zapamiętywaniem. Pewnie nie zaskoczę Państwa informacją, że jeżeli do danego wydarzenia przywiązane są jakieś emocje, to pamiętamy je lepiej i pamiętamy je dłużej. Natomiast dużo ciekawszą dla nas jest druga informacja i drugie odkrycie. Otóż pobudzenie emocjonalne powoduje, że lepiej odbieramy wydarzenia w trakcie ich trwania. Pobudzenie emocjonalne powoduje, że lepiej odbieramy wydarzenia w trakcie ich trwania. Pobudzenie emocjonalne lepiej powoduje, że odbieramy wydarzenia tu i teraz. Wystąpienia są jak praca elektryka. Po prostu szukamy przełączników dla naszych słuchaczy. Fakt, emocje, fakt, inspiracje, fakt, interakcje, fakt, opowieść. W sprzedaży mamy trzy przełączniki. Fakt, korzyść, emocje. A wszystko to ładnie zawijamy w sreberko, dajemy piękną kokardkę storytellingu i podajemy słuchaczom z uśmiechem. Piotr. Piotr uwielbia wystąpienia. Czuje się świetnie w świetle Jupiterów. Dziękuję. Do dzisiaj uczę się od Piotra, jak występować. Piotr zawsze mawia, działaj pomimo lęku, a potem na fali energii i entuzjazmu. Łatwo powiedzieć. Ma świetne motto. Dobre wystąpienie jest jak dobry szampan. Zaczynasz z wystrzałem, potem mówisz tak, że buzują bąbelki. Publiczność smakuje twoje słowa, a zakończenie jest jak mocny toast przed finałem. A potem publiczność wstaje i bije brawo.
Piotr jest elektrykiem wyższego poziomu, ponieważ od pierwszego słowa pracuje z wysoką energią. Dla niego ważny jest cel prezentacji i z jakim jednym zdaniem, z jaką jedną myślą słuchacze mają wyjść po jego wystąpieniu. Piotr pracuje również z wizualizacją. Wyobraża sobie świetne wystąpienie i wspaniałe zakończenie. Piotr sam o sobie żartuje, że czasami jego słuchacze zapytani, jak im się podobało, mówią: ależ to było świetne wystąpienie! A o czym to było? A nie mam zielonego pojęcia. Jak widzicie, każda osoba pracuje nad czymś innym. Pamiętajmy o trzech krokach. Po pierwsze, uczymy się narzędzi i technik wystąpień. Następnie ćwiczymy je i uspójniamy je ze sobą, tak żeby były dla nas naturalne. Pamiętajcie, nikt nie staje się mistrzem w jednym akcie. Nikt nie staje się mistrzem w jednym akcie. A następnie tworzymy własny styl. Styl wystąpień publicznych. Wyzwanie. Na końcu mam dla Państwa wyzwanie. Jeżeli się nie boicie, no i macie ochotę, nagrajcie swoje najlepsze, najmocniejsze showtime. Wyślijcie nam na skrzynkę mailową. Jak się zgodzicie, to umieścimy również na Facebooku. A więc składamy dłonie, jesteśmy zrelaksowani i z całej siły robimy showtime! Publiczność wstaje, bije brawo przed naszym końcowym ukłonem. I takich wystąpień Państwu życzę.